Polska ma osiemdziesiąt procent udziału swojego eksportu, jeśli mówimy o rynku Unii Europejskiej, a tak naprawdę w większości Niemiec. Mając ten sam świat, mając tą samą logikę, polski rząd mówi, że nie może się postawić Niemcom, bo do Niemiec sprzedajemy osiemdziesiąt procent naszego eksportu, czyli sytuacja jest ta sama, jest kraj duży, uzależniony od kraju innego, mamy Amerykę uzależnioną od produkcji w Chinach, Niemcy uzależnione od produkcji w Polsce i Amerykanie mówią, że nie mogą naciskać tego słabeusza, słabeusza w cudzysłowie, czyli Chin, a Polacy te same fakty interpretują odwrotnie, to my nie możemy naciskać Niemców, bo to u nas produkuje się osiemdziesiąt procent.
Nie Polacy, tylko reprezentanci.
No dobra, masz rację. Reprezentanci.
Reprezentanci, mówimy, wracamy tutaj do dwóch czołowych postaci z, o, z przeciwnych obozów politycznych.
Tak. Tak. No i teraz dlaczego... Dobra, to dlaczego... W... Ale to nie, wiesz, to, to nie jest zarzut tylko do Morawieckiego i Tuska i tych wszystkich minionów, którzy tam z nimi chodzą. To jest zarzut do całej polskiej klasy politycznej. Ja nawet w ustach Brauna, w ustach Bosaka, w ustach nawet, nie wiem, ludzi, których szanuję mega, mega wysoko, typu Anka Bryłka, Roman Fritz czy paru innych ludzi funkcjonujących właśnie w tych partiach, powiedzmy, do których mi jest znacznie bliżej. Dlaczego do jasnej cholery ta informacja nie chodzi, no wiadomo, nie w T V N i nie w Republice, ale w naszych mediach, że my trzymamy Niemcy za miętkie. Bo jeżeli my przestaniemy dla nich produkować, oczywiście polski przedsiębiorca czy, czy fabryka w Polsce, która gdzieś tam to produkuje, na moment straci, ale mając ludzi, którzy coś mogą zrobić na poziomie politycznym, to my mamy wajchę na Niemcy, tak samo jak Chińczyk ma wajchę na Amerykanina.